Proszę Państwa, jestem z moją miekusią, wiozę ją do Polski przez stole. Nikt nie myśla, że w takim, będziemy w takich opasnych miejscach. A jest widać wiłki są? Kopot jabłeczny może być. Ja chcę kopot. Kompot. I widzicie, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie. Nawet dostałem kotlecika dzisiaj jakiegoś. Mhm. Maniu, nie, a tobie może soka dać? sok czy kambodżeg budę i kakao u nas jeszcze jest. Kakao może pie. Sok. Sok. No. Moja córeczka nie mała, a ta mała jej kuzynka taka.